Oba spotkania dostarczyły sporo materiału do analizy trenerom wrocławskiej ekipy Tomaszowi Jankowskiemu i Jerzemu Chudeuszowi. Wrocławianie wypadli zdecydowanie poniżej swoich możliwości. Dziwi szczególnie brak długimi momentami w meczu odpowiedniej koncentracji i umiejętności utrzymania wcześniej wypracowanej przewagi. Z każdym kolejnym treningiem i meczem powinno być jednak coraz lepiej i dziś nie można wyciągać zbyt daleko idących wniosków. W końcu spotkania towarzyskie są po to, by właśnie ćwiczyć pewne elementy. Na wygrywanie przyjdzie czas w lidze. W sobotę wrocławianie pokonali A Z S Politechnikę Poznań siedemdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu sześciu. Śląsk pewnie wygrał dwie pierwsze kwarty, prowadził w pewnym momencie nawet siedemnastoma punktami. Trzecią ćwiartkę zremisował niestety w czwartej. Zaprezentował się słabo i po kilku jej minutach to zespół z Wielkopolski niespodziewanie objął prowadzenie. W końcówce indywidualne akcje Marcina Fligera i Tomasza Ochońki dały wrocławianom zwycięstwo. Najskuteczniejszym koszykarzem Śląska w meczu był zdobywca osiemnastu punktów Adrian Mroczek-Truskowski. Dzień później wygrać w Kątach Wrocławskich się nie udało. Zespół z Dolnego Śląska uległ M K S-owi Dąbrowa Górnicza osiemdziesiąt sześć do osiemdziesięciu siedmiu. Śląsk zagrał kapitalnie, ale tylko w pierwszej połowie, po której prowadził pięćdziesiąt dwa do trzydziestu pięciu. W drugich dwudziestu minutach wrocławianie wypadli katastrofalnie, szczególnie w obronie. Po przerwie M K S trafił aż siedem razy za trzy punkty i to dało końcowy sukces koszykarzom z Dąbrowy Górniczej. Oby z tej lekcji nasi wyciągnęli szybkie wnioski. Najskuteczniejszymi koszykarzami Śląska byli w starciu z M K S-em Marcin Fliger i Paweł Kikowski. Obaj zdobyli po dwadzieścia jeden punktów.